Dalej w las, to gorzej. Teraz Radowid spóźnił się z żołdem już o cały tydzień.
I jeszcze próbuję nas orżnąć. W sakiewce, którą dostałem, były fałszywe korony. Patrz, brąz ledwie złotem liźnięty.
Wiedźmin Geralt z Rivii. Nać redańskie kufry za...
Ty jesteś Quinto?
W rzeczy samej. Z kim mam przyjemność?
Hola, hola! Nie będzie żadnych przyjemności! Wara od klatki, Wiedźminie!
Quinto jest mi potrzebny, żywy.
A mnie potrzebne są pieniądze. Dużo. Ale wszystko mi jedno, kto za niego zapłaci. Bankierzy czy ty.
Znaczy, kręgosłup moralny pana Hansa z Cidaris jest dość giętki.
Zaraz ty będziesz miał giętki kręgosłup. Morda w kubeł, mówię! Co to ja... Y... A, chcesz, żebym go puścił. To zapłać. Tyle, ile obiecali w liście gończym.
Hans, żeby dostać nagrodę, musiałbyś wpierw oddać Quinto w odpowiednie ręce, a to fatyga.
I czas, a czas, jak wiadomo, to pieniądz.
Sza! Do czego zmierzasz, Wiedźminie?
Bankierzy są daleko, a ja jestem tu. Oszczędzam ci niewygód. To może zejdziesz z ceny.
Hmm, pff. O ile? Hmm. No nie wiem.
Oho, porozumienie w zasięgu.
No dobra, na tyle mogę przystać.
No, wiedziałem, że osiągniemy konsensus.
Powoli! Wiedźmin jeszcze nie zapłacił.
Niech będzie moja strata. Masz.
Ta, nie ma nic słodszego niż czuć w ręku mieszek pełen złota. Ta. No dobra, Quinto, upiekło ci. Co? Ale jak?
Rybią ością. Wczoraj. Czekałem na dobrą okazję, żeby się wymknąć, ale wpierw pojawił się Wiedźmin.
Niech to będą moje rekomendacje. No a teraz powiedz, do czego jestem ci potrzebny?
Chcę, żebyś coś dla mnie otworzył. Coś większego niż klatkę.
Brzmi ciekawie. Chętnie poznam szczegóły.
Dom zielarza pod Oxenfurtem. Idź tam i spytaj o wyciąg z krwawnika.
Dalej w las, tym gorzej. Teraz Radowid spóźnił się z rządem na całe tydzień.
I jeszcze próbuję nas orżnąć. W sakiewce, którą dostałem, były fałszywe korony. Patrz.
Kończmy to.
No to zwróćmy pieniądze za bilety.
Co ty chcesz zwracać? Wszystko wydaliśmy, co do grosza. Jak tylko mamy kłopoty, zwalasz odpowiedzialność na mnie. Jak w Mariborze. Pamiętasz Maribor?
Yy, kochanie, proszę, nie zmieniaj tematu.
A ja mógłbym?
Zależy. Coś ty za jeden.
Geralt z Rivii, Wiedźmin. A ty jesteś Evelyn Gallo, zwana Łasiczką.
E, przez przyjaciół.
Spokojnie, Merin, nie nadymaj się tak. No dobra, ty mów, czego chcesz.
Wolałbym porozmawiać w cztery oczy.
Evelyn nie ma przede mną nic do ukrycia, a...
A ty miałeś pomóc przy rozstawianiu ław. Pilnie.
Ale...
No dobrze, to jeszcze raz. Czego chcesz?
Zaproponować ci współpracę?
Hmm, doprawdy? Jakiego rodzaju?
Mm, anonimowy występ. Bez publiczności. W pewnym domu aukcyjnym. A jeśli chodzi o wynagrodzenie, ile tylko zdołasz unieść.
Hmm, na szpicla mi nie wyglądasz. Myślę, że się dogadamy, ale widzisz, mam problem.
Niech zgadnę. Jest potwór do ubicia.
Gdzieś na pewno, ale nie tu. Mogę kontynuować, czy zgadujesz dalej? Widzisz, mieliśmy dać tu występ, sprzedaliśmy już bilety. A tymczasem nasz kolega z trupy, Van Sokole Oko, stracił wzrok. Pił alkohol z lewego źródła. Smutna historia, ale nie w tym rzecz. Widzowie czekają, więc albo ktoś go zastąpi, albo trzeba będzie zwracać pieniądze. Tyle, że już je wydaliśmy, co do grosza.
O, już widzę, dokąd to zmierza.
No to przejdę od razu do rzeczy. Weź udział w naszym występie, to pomogę ci.
A co miałbym robić? Skakać przez płonącą obręcz?
Nie. Strzelać do celu.
No, z kuszy strzelam nieźle, więc czemu nie? Wchodzę w to.
Świetnie. To jak, zaczynamy? Ludzie się niecierpliwią.
Jak to? Już? Tak bez prób?
Co tu ćwiczyć? Masz tylko strzelać do celu.
Dobra, raz kozie śmierć. Możemy zaczynać.
O, to mi się podoba. Człowiek, który nie boi się ryzyka. Idziemy.
A teraz, panie i panowie, gwóźdź programu! Przed wami Geralt z Rivii! Zwycięzca turniejów strzeleckich w Angren, Dol Blathanna i Bindudze! Wow!
Co? Kiedy ja...
Cii, Geralt, łap za kuszę i do dzieła!
Na co czekasz? Strzelaj! W jabłko celuj! Jabłko!
Nie mogę na to patrzeć. Powiedz, jak skończy.
Wspaniałym numerem Geralta z Rivii kończymy nasz występ. Dziękujemy i do zobaczenia!
Szkoda, że ten pan nie strzelił w elfa, ale by było śmiesznie.
Wiesz, nie wierzyłem, że wyjdę z tego w jednym kawałku. Dobra robota, Geralt.
No, jeden występ mamy już za sobą. A co z następnym?
Kojarzysz, gdzie tu w okolicy jest dom zielarza? Zajdź do niego i poproś o wyciąg z krwawnika.
Tajemnica. Uwielbiam tajemnicę. Do zobaczenia, Wiedźminie.
Nie chcesz, to nie wiesz, ale nawet straż boi się nocą wałęsać.
Witaj. Pozwól, że rzucę okiem. Bywaj.
Trzymaj się ode mnie z dala.
Posłuchajmy.
Ten starszy szeregowy Wacław to skąd się...
Jesteś czarownikiem?
Ochotnik. Mówią, że przekupił komisję lekarską, żeby pozwolili mu się zaciągnąć.
Wariat czy jak?
No, wła- no właśnie, wariat. Dlatego nie przeszedł badań.
Zapłacić, żeby pójść do wojska. A myślałem, że nic mnie już nie zaskoczy.
Ani słowa o kucharzu. Posłuchajmy.
A ten Horst Borsodi to ma jakąś córkę?
Czemu pytasz?
Ech, no pomyśl, żenić się w taką familię. Żyłbyś jak pączek w maśle.
Już ty się lepiej rodziną Borsodich nie interesuj.
Albo co?
Bo same kłopoty z tego będą.
Hmm, nic ciekawego. Posłuchajmy.
Dzisiaj na kolację to chyba rybna będzie.
O, skąd wiesz?
Bo jak rano szedłem przez bramę zachodnią, to widziałem Martena na pomoście z wędką.
Taki kucharz to skarb. Zamiast narzekać na aprowizację, samemu nam jadło sposobi.
Ech, ano, żeby tak jeszcze wszystkiego czosnkiem nie doprawiał.
Pomost niedaleko bramy zachodniej. To powinno wystarczyć.
Gdzie leziesz?
Ech,
Jak tam interes? Kręci się?
Do mnie, ludziska, do... Wracaj, skąd przyszedł.
Witajcie, panie. Czek...
Masz brzytwę i nożyczki. Bywaj.
A ja tam mam wyjebane.
Hmm, to musi być ten kucharz. Jak tam? Biorą?
A jakże? Biorą. Co mają nie brać?
A ty?
Co?
Mam tu taki specyfik. Zapłacę, żebyś dolał go chłopcom z garnizonu do zupy. Jak dam ci znak. To nic groźnego. Pomyślą potem najwyżej, że ryby były drugiej świeżości.
O, to cię będzie kosztować, kolego. Słono.
Dużo sobie zaśpiewałeś. Za dużo. Może jednak pomożesz mi bezinteresownie, hmm? Tak, z dobroci serca.
Eee, pomogę. Tak z dobroci.
Czekaj na sygnał. I nikomu ani mrumru. Rozumiemy się?
A co to takiego?